Który z polskich streamerów ma najdroższy ekwipunek w C S ie i co się w nim znajduje? Izak, Mergani, a może Nitro? Oczywiście będę się streszczał, aby materiał nie trwał zbyt długo, dlatego zostaw łapkę w górę i startujemy. Zaczynamy o dziwo od Snaxa, bo mimo że ten ma w swoim ekwipunku totalnie bezcenne itemy w postaci pucharów z najróżniejszych turniejów, to tak już w samych skórkach nie znajdziemy tutaj aż tak drogich rzeczy jak w przypadku innych streamerów. Chociaż w zasadzie to aktualnie określanie Snaxa jako streamera może być dla niego nieco uwłaczające. Ale do rzeczy. Snax posiada siedem noży, z czego wartymi wymienienia jest Butterfly Knife Marble Fade, Falchion Knife Gamma Doppler Emerald, Talon Knife Doppler Sapphire oraz Talon Knife Doppler Ruby. Do tego rękawice specjalistyczne Marble Fade, a także rękawice sportowe Superconductor. Skórek do broni jest tutaj naprawdę sporo, ale pokażę te najciekawsze, czyli A W P Meduza, M cztery A jeden S Witamy w dżungli, trzy A K czterdzieści siedem Pamiątka Rodzinna, A K czterdzieści siedem Wulkan, Deagle Żar czy Deagle Gwiezdny Podcień. Łącznie w ekwipunku Snaxa znajdziemy aż pięćset dziewięćdziesiąt itemów, które w sumie warte są około dziewięćdziesiąt jeden i pół tysiąca złotych. Tutaj od razu wspomnę, że wszystkie ceny, które zobaczysz w tym odcinku, brane były z Buff Marketu. Kolejnym na naszej liście jest Nitro, który uzbierał kilkanaście naprawdę fajnych itemów w swoim ekwipunku. Znajdziemy tutaj aż trzynaście noży, jednak najciekawszą jest Butterfly Knife Marble Fade, natomiast innymi kosami godnymi uwagi są Butterfly Knife Gamma Doppler, Butterfly Knife Tiger Tooth oraz Bayonet Lore. Ale ku mojemu zdziwieniu nie ma tutaj ostrej sanderki. Ktoś wie, co się z nią stało? Rękawic w eku Nitro znajdziemy dwie pary, a tymi są rękawice motocyklisty Wielokąt oraz bandaże bokserskie Kobaltowe Czaszki. Skinów do broni nie ma tutaj zbyt wiele, jednak ta A W P Dragon Lore, którą posiada Nitro, znacząco podbija jego całkowitą wartość. Oprócz tego mamy tam jeszcze M cztery A jeden S Night, M cztery A jeden S Chantico's Fire czy A K czterdzieści siedem Asimov. W sumie w ekwipunku Sergiusza znajdziemy czterysta dziewiętnaście itemów, z czego sto dziewiętnaście to skrzynki i kapsułki, ale to wszystko warte jest około sto trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych. Wchodzimy jeszcze wyżej, a tutaj ulokował się Pago. Ten ma w swoim ekwipunku osiemnaście noży, ale ja zdecydowałem się pokazać Ci cztery z nich. Tymi są Karambit Fade w StatTraku, Talon Knife Doppler, M dziewięć Bayonet Marble Fade oraz Falchion Knife Doppler Ruby. Do tego trzy pary rękawic, czyli rękawice samochodowe Szkarłatny Splot oraz dwie takie same pary rękawic samochodowych Królewski Wąż. Co do skinów do broni, to Pago ma tego naprawdę mnóstwo, ale postanowiłem, że skupimy się na A K czterdzieści siedem Dziki Lotos, M cztery A jeden S Bliskie Niebezpieczeństwo, M cztery A jeden S Witamy w dżungli, M cztery A jeden S Niebieski Fosfor, A W P Onitaji w StatTraku, A U G Hot Rod oraz dwa takie same Deagle Żar. Podsumowując, łącznie w ekwipunku Mateusza znajdziemy dwieście dziewięćdziesiąt jeden itemów, a ich całkowita wartość to sto dwanaście i pół tysiąca złotych. Numerem czwartym w naszym materiale jest ten, co się kunia boi, Czyli nikt inny jak mister Dzinold. W jego ekwipunku znajdziemy szesnaście noży i w zasadzie większość z nich, a dokładniej dziesięć sztuk, zasługuje tutaj na uwagę. Zaczynamy od noży motylkowych, czyli Butterfly Knife Lore, Butterfly Knife Doppler oraz Butterfly Knife Autotronic, a kolejne to Karambit Fade, Talon Knife Doppler, Talon Knife Marble Fade, M dziewięć Bayonet Tiger Tooth, Skeleton Knife Slaughter, Nomad Knife Fade oraz kolejny Fade na Stiletto Knife'ie. W eku Giniego znajdziemy jeszcze trzy pary rękawic, a są to rękawice sportowe Miotacz, rękawice sportowe Morskie oraz rękawice sportowe Vice. W skórkach do broni również znajdziemy kilka ciekawych kąsków, bo mamy tutaj M cztery A jeden S Rycerz, M cztery A jeden S Hot Rod, M cztery A jeden S Upadek Ikara, M cztery A cztery Poseidon, A K czterdzieści siedem Vulcan w StatTraku, A K czterdzieści siedem Fire Serpent, A W P Fade, A W P Uderzenie Pioruna, Glocka Fade czy Digla Żar. Łącznie mamy sześćdziesiąt cztery itemy w jego ekwipunku, więc jak sam widzisz, Dzinold dba tutaj o porządek i nie składuje żadnych śmieci czy zbędnych zapychaczy. Mimo to całkowita wartość jest na tyle duża, że wskakuje on na piąte miejsce w naszym rankingu, bo łączna wartość ekwipunku Dzinolda to około sto czterdzieści dziewięć tysięcy trzysta złotych. Jesteśmy coraz bliżej podium, bo na miejscu czwartym znalazła się nasza wschodząca gwiazda, czyli Szeliga oficjalnie. Na moment nagrywania tego materiału Shelly jest świeżo po roszadach swojego E Q i tak na ten moment znajdziemy tam tylko jedną kosę, a jest to Butterfly Knife Gamma Doppler Emerald za sześćdziesiąt osiem tysięcy dwieście złotych. Do tego jedna para rękawic sportowych Puszka Pandory w stanie lekkie zużycie za czterdzieści dwa tysiące siedemset złotych, no i kilka naprawdę ciekawych skinów, jak między innymi A W P Gungnir, M cztery A cztery Howl, M P dziewięć Dzika Lilia, U S P S Printstream w StatTraku czy Desert Eagle Printstream również w StatTraku. Piotrek ma łącznie siedemnaście itemów i to mnie mocno zaskoczyło, bo jeszcze kilka dni temu było tam tego trochę więcej. Przez to wszystko spadł o jedno miejsce w naszym rankingu, bo wszystkie skiny, które aktualnie posiada, w sumie warte są około sto dziewięćdziesiąt sześć i pół tysiąca złotych. Jeśli chcesz wymienić swoje skórki na lepsze lub po prostu je kupić, to PirateSwap nada się do tego wprost idealnie. Strona oferuje wymianę skinów za skiny, kupno skórek za pieniądze i tutaj jest ogromna dowolność za sprawą wielu metod płatności, ale i nawet sprzedaż skinów od ręki, które wymienisz na krypto. PirateSwap ma naprawdę bardzo dobre stawki, ceny skórek są praktycznie identyczne jak na rynku Steam, a dodatkowo przy użyciu mojego kodu K cztery P jeden otrzymasz aż trzydzieści pięć procent więcej środków przy doładowaniu. Jeśli więc chcesz wymienić swoje skiny, błyskawicznie je sprzedać lub po prostu kupić nowe, to wbijaj na PirateSwap z linku, który znajdziesz w opisie. Na miejscu trzecim, po bardzo bliskiej walce z Szeligą, wylądował pan Bandura. Patryk w swoim ekwipunku posiada cztery noże i właśnie tutaj skrywa się pierwsza perełka w postaci M dziewięć Bayonet Doppler Ruby o wartości pięćdziesiąt tysięcy pięćdziesiąt złotych. Kolejne trzy kosy to Huntsman Knife Autotronic, Bowie Knife Damascus Steel oraz Falchion Knife Safari Mesh. W segmencie rękawic nie mamy dużo do omawiania, bo znalazłem tutaj jedną parę, a dokładniej rękawice specjalistyczne szkarłatne kimono w stanie lekkie zużycie za dwadzieścia sześćset złotych. Skórki do broni to kolejne perełki, bo Bandura postawił na jedne z najlepszych skinów w grze, a takimi na pewno są A K czterdzieści siedem Dziki Lotos, M cztery A cztery Howl w StatTraku, Glock Fade, M cztery A jeden S Hot Rod, A W P Fade czy Deagle Żar. Podsumowując więc, znajdziemy u niego łącznie sześćdziesiąt dwa itemy, a ich ogólna wartość to dwieście cztery tysiące dwieście złotych. Top dwa naszego zestawienia należy do króla polskich openingów, czyli Merganiego. Tak wysokie miejsce zawdzięcza swoim dziesięciu kosom, z których wartymi uwagi jest Butterfly Knife Fade w StatTraku, Butterfly Knife Doppler w StatTraku, Karambit Gamma Doppler, M dziewięć Bayonet Lore, M dziewięć Bayonet Doppler, ale Black Pearl, który w tym konkretnym patternie jest dosłownie tylko jeden na świecie. W segmencie rękawic również jest tutaj naprawdę grubo, bo mamy ich pięć par, z czego trzy zdecydowanie zasługują na naszą uwagę, a tymi są rękawice sportowe Puszka Pandory, rękawice sportowe Vice oraz rękawice sportowe Omega. Przechodząc do skórek do broni, to mamy tutaj A K czterdzieści siedem Dziki Lotos, A W P Gungnir, A W P Dragon Lore, M cztery A cztery Howl, Glocka Fade, Deagla Żar, M cztery A jeden S Printstream, M cztery A jeden S Fade czy A K czterdzieści siedem Vulcan. Łącznie w jego E Q znajdziemy czterdzieści sześć skórek, a te ostatecznie warte są trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset złotych. Ej, poczekaj, chcesz zgarnąć takiego kałaszka? To zostaw proszę suba, lajka i komentarz. No i to w zasadzie tyle. Powodzenia i dzięki. No dobra, pora na naszego zwycięzcę i tutaj raczej nikogo nie zaskoczę, ale na miejscu pierwszym ląduje Piotr Izak Skowyrski, w którego E Q znajdziemy aż czterdzieści dwa noże. Zdecydowanie nie ma sensu wymieniać wszystkich, ani nawet wszystkich z tych lepszych, ale z tych najbardziej wartościowych i najlepiej wyglądających to mamy tutaj Karambit Doppler Ruby w StatTraku, Karambit Fade, Huntsman Knife Doppler Ruby w StatTraku, Butterfly Knife Doppler, Butterfly Knife Marble Fade oraz dwa takie same Butterfly Knife Tiger Tooth. Resztę wrzucam Ci na ekran, bo są to naprawdę ciekawe koski, ale ten materiał i tak trwa już zbyt długo, a przed nami jeszcze rękawice i skórki do broni. Przechodząc więc płynnie do rękawic, tych już znacznie mniej, bo tylko pięć par, a najciekawszymi są rękawice specjalistyczne Szkarłatne Kimono, rękawice specjalistyczne Fade oraz rękawice samochodowe Strój Galowy. Pora na bronię Izaka, a tutaj mamy dwie M cztery A cztery Howl, z czego jedna jest w StatTraku, dwie A W P Dragon Lore, jedna w stanie prosto z fabryki, a druga po ciężkich walkach, dwie M cztery A jeden S Rycerz, dwie A W P Meduzy, A W P Książę, M cztery A cztery Poseidon, A K czterdzieści siedem X-Ray oraz cztery A K czterdzieści siedem Case Hardened, z czego jeden w patternie siedemset dziewięćdziesiąt osiem, który prezentuje się naprawdę zacnie, za sprawą dużej ilości niebieskiego, a wszystko to sprawia, że kwalifikuje się on do miana Blue Gema, jednak zaledwie z tieru czwartego. Łącznie Piotrek w swoim ekwipunku posiada aż siedemset pięćdziesiąt pięć itemów, a wszystko razem warte jest około, i tutaj akurat bardzo około, bo sporo z tych skinów jest ciężkich do wyceny, czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych.